Cześć wszystkim, mam TCL 40R i pokażę Wam, jak zaktualizować aplikację na tym urządzeniu. Więc przede wszystkim upewnij się, że masz połączenie z internetem, ponieważ jest to wymagane i zdecydowanie polecam korzystanie z Wi-Fi zamiast danych mobilnych, aby uniknąć dodatkowych opłat. Ponadto będziesz mógł śledzić wszystkie moje kroki, jeśli masz swoje konto Google aktualnie dodane do urządzenia. Jeśli go nie masz, nie martw się, mamy samouczek, który pokaże Ci, jak to zrobić. Lub możesz to zrobić po wejściu do sklepu Play, to zależy od Ciebie. Dobrze, więc wejdźmy do sklepu Play. Pozwólcie, że wrócę, ponieważ to jest to, co zobaczycie po wejściu do sklepu Play, a teraz kliknij w okrąg w prawym górnym rogu Twoje konto. Potem stuknij w Zarządzaj aplikacjami i urządzeniem, a potem wejdź w Zarządzaj. Tutaj mamy listę aktualnie zainstalowanych aplikacji. Kliknij Dostępne aktualizacje. A teraz możesz sprawdzić, które aplikacje można zaktualizować. Więc wszystko, co musisz zrobić, to zaznaczyć aktualizacje, które chcesz pobrać. Oczywiście możesz zaznaczyć wszystkie, jeśli chcesz. Jeśli nie, po prostu wybierz konkretne aplikacje, zaznaczając je. Stuknij ikonę aktualizacji w prawym górnym rogu, a teraz Twoje urządzenie pobierze aktualizację, a potem będą pomyślnie zainstalowane i automatycznie zaktualizowane. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.